Temu trochę podgrzejemy i już. O kurna. Trochę nierówno pracuje. Ale bardzo fajnie odpalił. A więc dobra. Także silnik jeszcze zdrowy, ale huczy łożysko od alternatora. Do wymiany, kurna. No ale to nic. O, już się wyrównał, ale jeszcze troszeczkę kopci. A tyle to jest, nie, nie ma problemu. A ładuje ten alternator w ogóle? No. Dobra, gasimy. Nie no, może cieplej jest, koło pięciu, sześciu niż dwa stopnie. No nie wiem. W sumie to nie wiadomo. Patrzyłem na termometr, ale, ale nawet ładnie zapalił. Nie ma, nie mogę powiedzieć. Że idziemy do, do Davida Browna. Co tutaj się dzieje? Ła, a co ty mu tu świecisz? Siema Kamil.
Siemaneczko.
No co robi temu tej, tej... Nagrzewasz ją, czy co?
Nie, nie. Nie chcę odpalić znowu i może ten czujnik padł i chcę, żeby po prostu widział, że jest płomień, tak jakby, nie?
Prawdopodobnie czujnik padł. Aha, wiem o co chodzi, ale on tam jest tak zabudowany, że nie wiem, czy mu coś tutaj pomożesz w ten sposób.
I może wtedy pójdzie. No właśnie wiem, ale może jakoś...
I Kamil, bo co zrobiłeś dzisiaj z Davidem Brownem?
Hmm. Ja zrobiłem i z nim to nic.
Mhm. Zdej mu tą czapkę, bo może będzie lepiej odpalić, bo tak to jakieś ciągi czy coś.
Nie. To chuja dasz.
No, ruszaj maleńki. Paliwa jest. Przyświeć.
Jest pełno. Poczekaj. Ja nie mam telefon.
A co on tak się jakby cichutko pracuje, znaczy nie pracuje w ogóle.
Nie, ten.
Ale jest zimno. Wyłączyłeś ładną muzyczkę.
Telefon wziąłem, poczekaj.
Diesla trochę jest.
No i co? I nic.
E -e. Jak nie tego rozbierałem się o tym.
Ale po co? Tamten czujnik to nie wiem, czy nie jest uszkodzony.
Bo ten czujnik nie widzi płomienia.
To by próbowało ruszyć. Silnik by zaczął pracować. Zaczęłaby pompka pracować. Chyba lipa będzie. Z grzaniem. No on tak po dziesiątym razie nawet załapywał. No nic, idziemy do... A! O kurde. Dobra, czapkę mu zakładamy, żeby się... Niech idzie. To ją tak zgniótł tą czapkę. Tą rurę. Dobra, idziemy do Davida Browna. Zamknij drzwi, trochę cieplej będzie i włącz tą granie. David Brown już jest... Już jest skrzynia założona. Nie remontowałem tej skrzyni, kupiłem drugą skrzynię, udało się. Także gitara gra. Nie opłacało się, bo za sam wałek tysiąc pięćset złotych chyba, a jeszcze nie wiadomo, co by więcej wyszło. Czy synchronizatory, czy coś. A tutaj w bardzo ładnym stanie skrzynia. Skrzynia tylko od tego silnika już podłogowego, więc musiałem przebić tylko, yy, jak to się mówi, wybierak. Tak, w Łodzi nie wyłdziki, tylko wybierak musiałem przebić, wybieraki, bo on miał tutaj dźwignię i do kabiny szły i mi było troszeczkę inaczej. Yy, I co? I chciałbym wam polecić, fajny sklep znalazłem, yy, technika rolna kropka p l. Zamawiałem okładziny, bo o okładziny mi chodziło. Zmartwiłem się, że i takich okładzin nie dostanę. To nawet i wziąłem stare, stare klocki, jak kupowałem skrzynię od, od gościa, a tu wcale niepotrzebnie, bo yy, okładzinki są eleganckie, z nitami. W sklepie, yy, na tej stronie internetowej właśnie mógł, mogłem sobie podejrzeć, nawet w katalogu tam do każdego produktu przypisany, mogłem sobie podejrzeć, jakie sprężyny, jakie wszystko. I wchodzę, wchodzi się w zakładkę na przykład David Brown i tylko części Davida Browna, nie ma nic innego. Żadnych innych, jak to się mówi, śmieci. Że trzeba przeglądać tylko to, co nas interesuje. Także polecam. Link dam w opisie. A co dalej? Yy, no dalej jeszcze gumki te, yy, mieszki na mieszki na, no, na co? Yy, na lewarki i filtr Filtr hydrauliczny. Już o-ring. Bardzo fajna jakość. Dobra. Także sprzęgło, wszystko, gitara. Tutaj e, fajna rzecz mi się podoba, fajnie to zrobili, bo jak jest pierścień uszczelniający, tam pójdę, jest zdemontowane. Jak jest pierścień uszczelniający, żeby się olej nie przedostawał, patrz młody, przyświeć mi tutaj, czekaj, ja sobie przyświecę drugim telefonem. Jest pierścień uszczelniający. E, zobaczcie, oj, nie wiem, czy dobrze będzie widać. To tutaj to odtoczenie, to tak jak tamta zwolnica jest od, odsunięta, to mówię, kurde, zaraz się pierścień uszczelniający uszkodzi, symering tak zwany, nie? A tutaj proszę, spiera się na tym odtoczeniu i nie ma szans uszkodzić pierścienia. Czy to przy montażu, czy przy demontażu jest to bardzo fajnie rozwiązane. Nie tak jak na przykład w Ursusach, że w trzydziestce, że trzeba o to się bardzo martwić, żeby tego pierścienia nie ściąć, czy go nie rozerwać. No to co, zaraz nabijamy okładziny i lecimy. Także może do rana już będzie odpał. To i nagram odpalenie. Także miernik oleju, patrz Kamil, kurde. Założony, manometr ciśnienia oleju silnikowego. Ale jak go odpaliłem, to byłem trochę niezadowolony, bo ciśnienie był na zimnym gdzieś. Silnik po remoncie, a ciśnienie takie gdzieś trzy i pół bara, cztery bary, także trochę, tro, trochę za mało podług trzydziestki, ale to chyba tak silnik czterocylindrowy już to chyba jest dobrze.
trzy kropka sześć. Będzie tyle.
Jak źle, to, to piszcie w komentarzach. Może pompa jest licha, no nie wiem, jakie one powinny mieć ciśnienia. Także wszystko wygląda jak wygląda. Zaraz atakujemy dalej. Fajny, fajny yy, bęben, nic nie zużyty. Tamten tak samo. Też jest wszystko w porządku. Bębna nie widać? Nie widać. Także tu jest poskładane z tyłu. A jak y, znacie się na tyle na tych Davidach Brownach, jak ktoś posiada, to od czego jest ten selektor? Pytam, jaki chyba się zmienia zakresy. A druga sprawa, od czego jest to? I co mi się nie podoba w Davidzie Brownie? Już wam tam idę do tyłu. Pamiętacie z poprzednich filmów, jak pokazywałem ciśnienie, skrzynia jest smarowana też z pompy yy, hydraulicznej. I co? Tu mamy przełącza-, przełączanie obrotów W O M u. I, I co? I jeżeli chcemy załączyć W O M, no to musimy, to jest załączyć sprzęgło. Tak jak widać tutaj Tu się rusza, czyli mamy w tej chwili wałek W O M wyłączony sprzęgłem i pompa stoi. Pompa też już teraz nie pracuje, a skrzynia biegów ma smarowanie z yy, ciśnieniem oleju z pompy, więc jakby ktoś się zapomniał i długo jeździł, to można by chyba uszkodzić skrzynię biegów, albo ją przynajmniej podetrz-, podtrzeć, jak to się mówi. A druga sprawa jest taka, od czego jest ten czujnik? Czy on nie ma zale-, czy on nie jest ten czujnik oleju? On, myślałem, że to jest od załączania wałka właśnie, że on tam gdzieś do wodzika dochodzi czy coś. Absolutnie, on jest tylko ci czujnikiem oleju. Czy jak się włączy wałek, czy jak się pompa wyłączy, czy co, zmniejsza tu się poziom oleju i zmniejsza się tym samym ciśnienie i będzie nam kontrolkę wywalać, że, że mamy włączone sprzęgło, rozsprzęglony jest tutaj pompa. Tego nie wiem, także, także yy, możecie mi powiedzieć. A podejrzewam, że ten selektor jest tutaj od takiego systemu jak ma Zetormatic, nie? Nasze sześćdziesiąty polskie, że tutaj idzie linka od rozdzielacza, mocowana właśnie jest przez tutaj do tego i on jak się, nie wiem, czy to jest na sprężynie, czy coś, że jak jakiś delikatny ruch się wyruszy tej, tej linką, no to on podnośnikiem będzie tak jak w tym, tak jak w Zetorze Matiku. Także co, młody, przebieramy się, działamy, co?
Wypadałoby, chodź.
No jak? Dobra, także trzymajcie się, kochani, wszystkiego najlepszego, tak? <laughs> Tak, Kamil?
Tak, tak.
No.
Oczywiście.
No to dobra, co taki nie w humorze. Dobra, także nareczka.